Witam, witam, grill już pracuje. Groszek się tam robi, zielona fasolka. Zaraz wleci jakiś stek, jakaś rybka. Pomidorki tu mi kity odwalają powoli, ale to nic. Zobaczcie, co się dzieje w ogródku. Tu już powoli kiełkuje sałata następna. Tutaj jutro porządki w garażu o poranku, jak zdążę, bo po, po południu do pracy. E, fasolka, no takie parę drzewek, drzewek z tego, e, z doniczki. No i dają, dają radę jako, jako dodatek do obiadu. Tutaj e, ten groszek słodki. Mm, nie ma żadnego obiadu z tego, ale jak się przychodzi do ogródka i mamy jakiś tam kłączek, ten wydłubać słodziutkie jak tralala, bardzo dobre. Pomidorki, pomidorki dałem radę, nie podlewałem już chyba z tydzień. Nic w środku. Ogórki w środku słabo. No pomidorki nie podlewam, tutaj przestawiam. Zobaczymy, co z tego będzie. Zero, zero podlewania jest w tym momencie. Jeśli mi liście opadną, to coś tam podleję, ale ogólnie jest zero podlewania. Ogóreczki. Tutaj sałata już wylatuje, następne dwa rzędy wylatują, jutro wylecą do końca tamte główki i dajemy radę siać następne. Tu już trójeczka, e, sałat rośnie. E, błąd tego typu, że powinienem robić dwa rzędy, e, dwa tygodnie przerwy, dwa rzędy, dwa tygodnie przerwy, dwa rzędy i od nowa. I tak jest optymalnie, czyli dwa, dwa, dwa. Wszystko na dwa. Dwa, dwa rzędy zasadzimy, dwa tygodnie przerwy, dwa rzędy zasadzimy, dwa tygodnie przerwy, dwa rzędy zasadzimy i jedziemy od nowa, nie? A tutaj już buraczki już kiełkują elegancko, tutaj pietruszka już też coś tam się dzieje. E, ta pietruszka wyleci, wyleci e, cała jutro, zostanie ścięta tak jak tam, bo widzę, że odbija ładnie pietruszeczka, także to jutro zostanie ścięte wszystko i wleci do zamrażarki, będzie na zimę. Spring onion nie będę sadził, obsłuchają mi końcówki, e, dużo obierania, jakąś cebulkę inną zasadzę. Korzety w górę, dużo miejsca, dużo miejsca Wam zostaje, to, to nawet zostaje, to, to, to musi być, to dużo miejsca zostaje, to muszą iść w górę malutkie korzety, jak kiedyś robiliście takie, wiesz, dobre, dobre sałatki albo coś, no to tylko malutki korzet do sałateczki czy do jakiegoś makaroniku, pociachać, ciach, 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 plastereczki nawet z tymi kwiatami i mamy super pastę, pastę, no makaronik. E, tu mam jakieś tam pomidorki, pomidorki, sorry, ogóreczki. Nie wiem, czy są ogóreczki jakieś szklarniowe, patrzcie, takie wygibasy rosną. E, na pewno już ich nie będę sadził. Tutaj są ogóreczki konserwowe. Pięknie rosną, ale bardzo gorzkie. A tutaj te na sto procent będę sadził w przyszłości.
Tylko tak jak mówiłem, ja myślałem, że to się pnie, a to jest taki kłącz. One się nazywają, patrzcie jakie wielkie, w dwa dni takie urosły. One się nazywają Patio Snackers i na sto procent je będę sadził, ale w linii tak jak sadzę sałatę. I jeszcze muszę znaleźć jakieś fajne ogóreczki takie, które by rosły właśnie w górę i były przyjemne w jedzeniu. O, tu jest jeden, popatrzcie jak się ciągnie, ten szklarniowy jakiś. Leci, leci, takie, takie powygibasy. Dobre, dobre, dobre. Trzy paczki, trzy paczki yy, słonecznika wleciały. Jedna czerwona yy, paczka, dwie żółte i wyrosły mi tylko, tu przy płocie dużo ślimaków było, e, słabo, wyrosły mi tylko dwa słoneczniki. No trudno, następnym razem będę je na przykład w modułach sadził, na pewno. E, kukurydza rośnie, rośnie, bo rośnie, ale słabo rośnie. Tam mam cukinię, e, coś tam się dzieje z cukinią, już tam powoli jakieś tam rosną cukinki, już jedna była zerwana, tam no, jakaś mała rośnie, jest mało owoców, no ale, ale też są upały. Papryczka dzisiaj podlana pierwszy raz. Papryczka chili, zrobimy jakiś tam pesto albo coś z tego. Będzie dobre. Będzie dobre. Tutaj żółta fasolka jedna mi się e, osadziła. Na pewno będę żółtą fasolkę sadził, bo ona jest dużo lepsza niż zielona w jakiejś linii, bo ona nie, nie zadaje dużo miejsca. Także jest ok. W przyszłym roku, jak będzie jakaś promocja, teraz to kupię. Tam zobaczcie, mam brukselkę. Brukselka cała zjedzona przez motyla. Nie, nawet tego nie, nie zbieram, niech sobie, niech sobie jedzą. Poświęcam, poświęcam tą brukselkę. Specjalnie była w oddali, gdzieś tam wsadzona. Poświęcam, żeby tam przyciągała właśnie, właśnie owady. O, tam już nawet widzę jajeczka na drugiej brukseli. Już widzę jajca. Zobaczcie, ile jajców. Tu jajca. Tu jajca. Tu dwie larwy. No coś tam się dzieje. Zaraz tu wyrwiemy pół tego liścia. Pół tego liścia. Rzucimy gdzieś tam. Niech uschnie. Popatrzcie, jakie larwy są i larwy zjadają sobie. Zaraz je gdzieś wy, wyciepniemy na bok. No, tam mi rośnie dynka. Dynka rośnie, niech się pnie. Jakby wyszła do góry, jakby się udało i były jakieś owoce, to fajna sprawa. No i słuchajcie, tak to wygląda mój ogródeczek. No, sałatę jemy codziennie, codziennie taką wielką michę sałaty jemy. E, no, jakby nie było, no kosztuje jeden, jeden woreczek kosztuje funta u nas w sklepie, no to takie dwa woreczki dziennie zjadamy. Zjadamy to już od przeszło miesiąca, bo to już jest, to już jest trzeci rzut.
E, dobrze mówię? Tak, to jest trzeci rzut sałaty. To jest czwarty rzut sałaty. No i teraz rośnie piąty rzut sałaty. Trzeci już... Czekajcie, niech pomyślę. Tak, pierwszy zjedzony, drugi już prawie zjedzony, jutro wyleci. To jest trzeci rzut. Czwarty rośnie tu, piąty rośnie tu, piąty rośnie tam i piąty rośnie tam. E, także no polecam, polecam, tylko trzeba to właśnie tak robić fajnie, żeby to się pięknie e, zazębiało. Dobra, nie, zamylam, nie zawracam wam kopary. Idę smażyć steki i zjemy jakąś kolację. Do zobaczenia, dziękuję za oglądnięcie.